W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, wielbię Cię całą sobą. Wiesz, że do Ciebie należy moje serce. To Ty obdarzyłeś mnie życiem i Tobie zawdzięczam wszystko, co dobre. Proszę, ześlij na mnie Ducha Świętego. Niech żyje On we mnie i chroni mnie w każdym czasie. Duchu Święty, błagam, przyjdź i otocz me serce swoją cudowną opieką. Proszę, otwórz je na prawdziwe dobro, na miłość do drugiego człowieka, do świata, do Pana Boga. Niech za Twoją sprawą w moim życiu zapanuje pokój. Niech wszystko ułoży się zgodnie z zamysłem Stwórcy. Duchu Święty, Twej cudownej opiece powierzam wszystko, co dzieje się w moim życiu. Wydarzenia, które mają nastąpić, ludzi, z którymi się spotkam, wykonaną przeze mnie pracę. Zawierzam Ci moje zdrowie, moje samopoczucie i emocje. Wiem, że z Twoim prowadzeniem dam sobie radę. Będę silna Bogiem. Duchu Święty, zapraszam Cię na każdy dzień, którym w swej dobroci obdarzy mnie Ojciec w niebie. Błagam, niech Twoje cudowne dary pomogą mi żyć pięknie, zawsze blisko Chrystusa. Ufam Ci, postanawiając zawsze słuchać Twego głosu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!